Nanga Def! Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj naszą misją jest przeprawienie się na drugą stronę rzeki. Właśnie idziemy kupić bilety na ferry, czyli Na prom.
Na prom.
Tak, i będziemy przeprawiać się do Barry, płynąć i tam mamy taką misję, żeby nagrać reklamę dla farmera.
To nie jest nasza pierwsza przeprawa promem, bo przeprawiliśmy się już trzy razy w przeciągu sześciu lat. To jest nasza czwarta przeprawa, dlatego tutaj w tym filmie możecie zobaczyć archiwalne nagrania z czasów, kiedy przeprawialiśmy się z Wojtkiem i Patrycją w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, żeby zobaczyć fort, taki, który strzegł koryta rzeki. Ale teraz jedziemy zobaczyć farmę doktora Serge'a. Możecie zobaczyć, jak ferry przypływa, jak odpływa. Kiedyś było ponoć aż trzy promy, trzy statki kursowały na zmianę, więc można było się przeprawić wiele razy, wiele samochodów, ale na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego jest tylko jeden sprawny o nazwie Kunta Kinteh. No i niestety, jak nie załapiesz się na czas, to musisz czekać nawet i półtora godziny, żeby ten prom cię odebrał i potem przeprawa kolejne pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Więc jak jesteś w niefortunnej sytuacji, możesz czekać na przeprawienie się przez rzekę nawet dwie i pół godziny. Tyle możecie tutaj zająć. Po co przeprawiać się przez rzekę, zapytacie, skoro w Banjulu, w Kombo jest tak pięknie, tak wspaniale, piękne plaże. No więc my przeprawiliśmy się po to, żeby odwiedzić safari w Fatali, to jest przy-, w Senegalu, tuż za granicą, żeby zobaczyć fort, który jest zaraz po drugiej stronie rzeki, żeby zobaczyć wyspę Kunta Kinteh oraz teraz jedziemy, żeby em, reklamować dla doktora, naszego dentysty Serge'a, jego farmę.
Wchodzimy właśnie na ferry. Wystraszyli nas, że już odpływa, ale jeszcze jest chwila. Nic, leży sobie. Odpoczywa, bo się zmęczył. Siedzimy Już na ferry, także na promie i już prom w zasadzie ruszył, także płyniemy.
Czekał na nas w sumie ile? Jakbyśmy byli trzy minuty później, to już spóźnieni.
Tak, więc mieliśmy chyba dużo dzisiaj szczęścia, jeśli można tak powiedzieć. No i sobie płyniemy, tak, tak to wygląda.
Ty, gościu ma składanego smartfona, wiesz? This phone is foldable. Yes, we just, our ferry just left, so we are coming through the river. So you can... Na tym nagraniu możecie podziwiać turecki statek, elektrownię, który zaopatruje część Banjulu, co najmniej w energię. Jest napędzany na silniki diesla, czyli na ropę. Ładny, co? Sorry.
Hi guys. Hi. How are you? Good. Z najnowszych informacji, które tutaj widzimy, to chyba budują nowe podejście do promu. Tutaj, a ta cała linia, tego wcześniej nie było, więc to chyba coś nowego.
I wychodzimy, wychodzimy już e, z promu.
Where can I find you?
Praktycznie jest pusto.
Yes.
O, ten Africell to wszędzie ma reklamę.
Przeprawa promem w Banjulu wiąże się oczywiście z przebywaniem w dużym tłumie, dlatego zawsze pamiętajcie o zasadach bezpieczeństwa, żeby was nie okradziono. Warto zawsze podróżować też z innymi ludźmi, e, znajdować przyjaciół, jeśli trzeba. Jedną z takich ważnych zasad to trzymanie plecaka na widoku, czyli najlepiej z przodu, bo ludzie lubią zaglądać paluchami w nie swoje rzeczy.
No i wyszliśmy
My, my driver is waiting.
sobie teraz i idziemy dalej, już nas ludzie zaczepiają, także a, uciekamy stąd tutaj.
I'm going to see my friend. No, no, no.
Stoi ochrona.
Przeprawiliśmy się przez rzekę. Sama podróż ferry promem trwała może pół godziny. Dość szybko. Teraz czekamy na naszego kierowcę. Doktor Serge wysłał swojego kierowcę. Miał już na nas czekać, ale jak do niego zadzwoniłem, to powiedział Manginią, czyli już jadę. I był zdziwiony, że prom już wylądował. Więc czekamy w punkcie Africella, bo jest dość chłodno i z dala od ludzi, którzy zaczepiają i proponują taksówkę. Czekamy już chyba z dwadzieścia minut. Ehm, Taksówkarz mówi, że jest bardzo blisko, więc może zaraz będzie, a może nie.
Ach, nareszcie jesteśmy już w samofo... <laughs> w samochodzie. Jesteśmy już w samochodzie, za chwilę ruszamy. Tutaj ledwo pan nas odebrał i już powiedział, że idzie na market coś kupić. W międzyczasie jeszcze mu się popsuł pasek od wentylatora, więc go naprawiał.
Dlatego się spóźnił.
Dlatego się spóźnił, tak. No i teraz jedziemy, jakoś chyba mamy około godziny czy czterdzieści minut. Jak ta miejscowość się nazywa?
No. Jufe? Powiedział Jufe. Szukam tego na mapie, żeby wiedzieć, gdzie nas wywiozą jak coś.
Jufe.
Ale ja nie mogę znaleźć. Może Jufure?
Zostawiłeś dla swojej dziewczyny namierzanie, żeby chociaż nas w razie czego, jak nas zamknął.
Jako ofiary na okup.
Zobaczymy, czy jest bystra, czy sama znajdzie na iPhone'ie. Jak kocha, to musi się postarać.
Ja bym nie sprawdzał bystrości, tylko poinformował.
Ojej, nie będę ułatwił życia.
Ty nie masz jej ułatwiać, tylko nam.
Sobe soo déggati nag te waxut bokkut ak yi ma wax, su boobaa rek moom lu koy laal lu duut laa ci jéggale duñ ca dara. Lu demee ni am saw,
Dobra, pokażę wam otoczenie.
sawam doomu aadama wala sawam loo xam ne xaraam naa lekk yàpp wa, lépp loo xam ne yàpp wa xaraam naa lekk rek, su boobaa ay dem cabinet ya ak sawam ma sobe la bu la taqee ci demal nga.
Taka wioska. No, a tą drogą, o, tą tam, jedzie się na safari.
Wala cabinet ya set, waaye duñ la ko
Także jakbyście przyjechali, chcieli jechać na safari do Senegalu, to musicie, tak jak my, przekroczyć rzekę, czyli wziąć prom. Wcześniej rano najlepiej i ruszać wtedy w Senegal.
bëy wala nag ne ji
Wtedy już e, potrzebne jest szczepienie, najlepiej na żółtą febrę. Można oczywiście sobie poradzić bez, ale jeśli się ma taką żółtą książeczkę z tymi szczepieniami, to legalnie można do Senegalu wjechać, bo tam a, to szczepienie jest obowiązkowe. A tutaj w Gambii nie ma żadnych obowiązkowych szczepień, więc możecie wszędzie się poruszać i jest a, bezproblemowo, jeśli chodzi o Gambię. Jesteśmy już teraz w trasie.
And doctor also, he want to go back today. He come back tomorrow.
So,
Yeah, doctor comes back tomorrow.
Yes, he go back.
tak wygląda droga.
We need to go back today.
Yes, he no, he's going back today. Doctor also going.
And he's going back today.
Yeah, but he come back tomorrow also.
Tak wygląda droga, jest asfaltowa, jest dosyć przestrzennie i jest pusto. Bo tutaj po tej stronie chyba nie mieszka zbyt dużo ludzi. Pan kierowca mówi, że to dobra dzielnica do robienia biznesu. Nie wiem jakiego biznesu, jak nie ma ludzi, ale może, może ma rację. Kto tam wie.
Yow xam nga borom tool.
Prawdopodobnie już dojeżdżamy, jesteśmy blisko tego miejsca, ale w sumie nie wiem.
Paul Alpha.
W każdym bądź razie aha, jedziemy drogą polną teraz.
Xaaral ma la waay.
Dotarliśmy na miejsce, e, które mamy nagrywać e, i w sumie to taki jest problem, że nie wiadomo, co tutaj nagrywać, bo to po prostu szczere pole i w zasadzie nic tutaj jeszcze nie ma. Więc to w ogóle popsuło całe moje wyobrażenie o tym, co możemy tutaj zrobić i jak możemy tutaj coś nagrać i coś z tego stworzyć.
A co sobie wyobrażałeś tutaj, że będzie?
No, myślałem, że będą już posadzone rośliny, że będziemy mogli pokazać jakieś małe roślinki, że doktor będzie mógł ścieżką pomiędzy tymi roślinami przejść i będziemy mogli jakieś takie sceny nagrać, a tutaj jest po prostu
Tu można się potarzać w piachu.
łyse pole. Tak to wygląda.
Dojechaliśmy do Ndżufe. Ndżufer. Nie znajdziecie tego na mapie, także jeśli zaginęliśmy <laughs> po tym odcinku, to naszych ciał można szukać gdzieś w tej okolicy. Nie powiem, że tu jest jakoś ładnie, no nic tu nie ma tak naprawdę. Ale nasz dentysta, doktor Serge, zrobił już tutaj borehole, czyli wykopał studnię głębinową. Kopie tutaj taki, jakby to powiedzieć, wodopój, taki pojemnik na wodę, nie wiem, re- rezerwuar po francusku na to mówi. Co <laughs> najśmieszniejsze, przyjechaliśmy, doktor, nie wiem, czy był trochę wypity, winko obok, ale przyjechał tu się nacieszyć. Także Ramadan i post był do rzeki, a jak już przejedziesz przez rzekę, to nie trzeba pościć, bo <laughs> nikt nie sprawdzi. <laughs> Ojej, no próbowaliśmy trochę nagrać. Nie wiem, jak to nam wyjdzie, bo robimy dla niego TikToka o tej farmie. Po angielsku na Gambię, żeby rozpromować jego biznes. Starał się, co prawda mówię mu, że ma nagrać jedno zdanie. Nazywam się doktor Serge, kupiłem tę, tą pustą ziemię, żeby przerobić ją w piękną farmę i dostarczyć wam zdrowe jedzenie. To oczywiście zamiast nagrać takie jedno zdanie, nagrał trzyminutowy monolog opowiadając o wszystkim, jak duża jest ta ziemia, co już wcześniej nagraliśmy jako wywiad. Ale w koniec końców udało mi się to za trzecim razem załapał i nagrał tylko to po angielsku i w Wolof.
Paweł nagrał jeszcze trochę zdjęć dronem. <clears throat> Jest szósta godzina, ale słońce nieprawdopodobnie tutaj smaży. Chce się ciągle pić. Nie wiem, jak ludzie mogą tutaj pościć. E, także co, Paweł spakowany, ja biorę też plecak
Tak, gotowy do drogi powrotnej.
i idziemy przekonać... O, nasz kierowca odjecha... odjeżdża? No nie, żeby nie odjechał bez nas. Patrz, odjeżdża.
Gdzie?
Nie wiem, trzeba szybko, żeby nas też wziął. Bo musimy zdążyć na prom powrotny. Ponoć o dziesiątej wieczór ostatni prom, no ale wolałbym być trochę szybciej w domu. Niepotrzebnie tutaj nie być. <clears throat> Także idziemy negocjować nasze warunki uwolnienia i powrotu do domu. Koniec końców dotarliśmy do domu bezpiecznie i cało, chociaż nie obyło się bez przygód. Kierowca odjeżdżał i przyjeżdżał na to miejsce jeszcze kilka razy. Prawdopodobnie nasz szef, dentysta, posyłał go po kolejne rzeczy, bo gotował. Chciał się z nami podzielić, ale nie zaryzykowaliśmy tym razem, bo to potem różne rewolucje można przeżywać. Ehm, więc wyjechaliśmy z tego miejsca, z tego pola około dziewiętnastej. No i doktor Serge sprawdził w aplikacji, jak wyjeżdżaliśmy, że prom dopiero co wyjechał z Barry. Co oznaczało dla nas, że teraz musimy czekać, aż prom przepłynie do Banjulu, wypakuje ludzi, zapakuje ludzi z Banjulu do Barry, przypłynie i potem dopiero my możemy wsiąść. Dlatego mieliśmy czas, żeby dotrzeć na terminal i jeszcze w taksówce czekaliśmy jakieś półtora godziny, aż ten prom przypłynie. Także było już ciemno. Ale byliśmy razem z doktorem, więc czuliśmy się bezpieczniej. Na koniec przy wyjściu z promu zaproponował, żebyśmy jechali razem, ale powiedzieliśmy, że mamy zaparkowany motor. Dlatego wysz- wyszliśmy sami z terminalu. No i zmęczeni, godzina dwudziesta druga, a tu tłum młodych ludzi już na nas napiera. Taksówka w ten kierunek, w tamten, dotykają cię. I Paweł zapomniał wziąć plecaka do przodu, prawdopodobnie ze zmęczenia. Wyszliśmy z tłumu, a on poczuł, że ktoś odpiął mu główną kieszeń. Sprawdził, a tam nie ma mikrofonów. No i co tu zrobić? Dwóch białych, przecież nie wejdziemy w tłum w środku nocy, w tłum lokalnych ludzi, kogoś oskarżając, jeszcze byśmy zostali pobici albo gorzej. Więc po prostu zwiesiliśmy głowy i pojechaliśmy do domu. No trudno, strata. Pojechaliśmy zarobić, a straciliśmy. Zadzwoniłem tylko do szefa, do dentysty, że straciliśmy mikrofony. Powiedział, że mu przykro, no ale że pogadamy na drugi dzień. No i już w depresji czekamy, czekamy, co będzie dalej. Już się pogodziliśmy chyba powoli ze stratą.
A tu rano, siódma trzydzieści, dzwoni do mnie szef i mówi, że nikt nie ukradł tych mikrofonów, tylko Paweł je wypakował w taksówce i zapomniał je spakować. Ale co ciekawe, one były w tej samej kieszeni, którą odpięli ci złodzieje. Więc gdyby nie, za-, gdyby nie zapomniał ich, e, spakować, to prawdopodobnie by je ukradli. A dzięki temu, że przetrzymał je, e, przez pomyłkę w taksówce, no to nadal mikrofony są z nami. Także wszystko dobrze się skończyło, ale pamiętajcie, drodzy, zawsze miejcie na oku swoje rzeczy. Kieszonkowcy w Gambii nie śpią i bądźcie bezpieczni. Do zobaczenia w następnym odcinku.